Uwielbiam jesienne spotkania z rolnikami. Porównujemy wtedy kolby kukurydzy.
Dziwne. Na polu wyglądała na większą.
Dorodna kolba jest miarą sukcesu gospodarstwa. No ładna, ale opada. No na moje oko są takie same.
Słucham? No jak? Kolba z doświadczeń jest dorodna i zaziarniona, a druga kolba ma długie i cienkie dokolbie.
No faktycznie i to dość liche. Trzeba to przyznać. A jak tam twoja kolba?
Zapraszamy na mierzenie kolb na targach AGRO SHOW. Przynieś kolbę kukurydzy KWS i zgarnij nagrodę.
Zbierajcie kolby i widzimy się na targach. Hop, hop, hop.